Chyba już nie jesteśmy w Rainbow High.
Wyglądamy dużo lepiej. Sunny, o co tu chodzi?
Wskoczyłyśmy do nowego świata, gdzie wszystko super błyszczy.
Hej Jade, pożyczysz mi t-shirt?
Do czego?
Do czyszczenia lustra. Do noszenia, Jade.
Hashtag zmieniamy styl. Totalnie. Poppy, pożyczysz mi bluzę? Ja pożyczę Sunny kolczyki.
Hej, Poppy.
Hej, Ruby. Pomyślałam sobie, że...
Poczekaj. Najpierw muszę się przebrać.
Dzień dobry, słoneczka! Waj, mam już bluzę, daj mi kolczyki. Jade, weź moją kurtkę.
Ekstra.
A Maja, szczęśliwego oficjalnie pierwszego dnia w Rainbow High! Masz piękne włosy, mówiłam ci. I ta ukryta tęcza, serduszko.
Wszystko gotowe. Powinno działać.
Uuu, co ma działać?
Są wszystkie dziewczyny tak, jak chciałaś.
Super. Uwaga, więc może to zabrzmi dziwnie i chcę przysiąc, że kiedy przyjęto mnie z listy rezerwowej, nie wiedziałam, że zastępuję Bellę. Też wiem, że łączy was przyjaźń, że ma wielki talent. Widziałam jej projekt, jest wspaniały. Na pewno nie mogę wam jej zastąpić. Ja tylko chcę należeć do ekipy.
Już należysz do ekipy.
Niby tak, ale ja chcę naprawdę być jedną z was. Nie tylko w klasie, tylko jak zamieniałyście się rzeczami dziś rano, jak siostry. Między wami była silna więź. I zauważyłam, że lubicie mieszać style, dlatego prosiłam, żebyście przyszły.
Chcesz się z nami zamieniać na rzeczy?
Lepiej! Włóżcie to i patrzcie, co się wydarzy. I co, fajne?
Niesamowita ta transformacja!
Nawet bym nie marzyła!
Deze plek is geweldig.
Ah, bijna net zo geweldig als onze outfits.
We zijn 4 van één soort.
Wow, jullie moeten nieuwe sprankels zijn. Ik ben Clementine.
Leuk je te ontmoeten. Ik ben Violet, dit is Ruby, dat is Sunny en daarachter is Jade.
We zijn hier om Moonbow Beach te verkennen. Heb je leuke tips?
Zeker weten. Wat dacht je van duiken naar maanstenen in ons maangetijden zwembad?
Of je kunt over het water vliegen op een komeetkite.
Wow!
Je kunt ook surfen op de regenbooggolven op een van mijn op maat gemaakte Moonbow Beach surfplanken.
Wow!
En we hebben een frisbee.
Wow, wat moet je hiermee doen?
Je gooit het, Sunny.
Wow!
Dus, waar willen jullie beginnen?
Komeetkite!
Ciekawe, gdzie jest Kira.
Ta śniegowa bitwa będzie epicka.
Ale w kogo mamy rzucać? Nikogo tu nie ma.
Muszą być wewnątrz fortu.
Chyba nie możemy wejść. Hej, Kira! Tu Skyler i Iskierki. Jest tam kto?
Patrz w górę! Skyler! Tak się cieszę!
Zejdziesz i nas wpuścisz? Twoje dekoracyjne bałwany blokują wejście!
Wiem. Użyłam błyskoczaru, żeby śnieg był super lśniąco mieniący na imprezę, lecz zamiast tego ożywiłam bałwany.
Nie wiedziałam, że błyskoczar tak działa.
Może im to powiedz, bo nie chcą mnie wypuścić z wieży i nikogo nie wpuszczają do środka. Odstraszyły już przyjaciół i zepsuły całe przyjęcie.
Bez obaw, Kira! Jestem Bella, a to Violet. Już działamy. No dobra, przerośnięte sopelki. To nasza przyjaciółka. Żądamy, byście ją wpuściły.
Dobra. Więc żądamy, byście nas wpuściły? Wow.
I co teraz?
Przyjechałyśmy na śnieżną bitwę, więc zaraz będą ją miały.
Widziałyście ten błyskoczar? Jeśli go usuniemy, będzie po nich.
A wtedy uwolnimy Kirę.
You think you know us well, like we're all sunshine and rainbows.
There's so much more to tell. No, we won't fall when the wind blows. We're cool like diamonds and ice, and you're all frost but no bite. So we won't give up this fight. Bring on the snow, 'cause we're on a roll. Bring on the snow, yeah, we're on a roll. What we got, you can't stop us. Ready or not, you're no problem. Lead with our hearts, you'll see in these bright eyes. We got the power, 'cause friendship's on our side. What we got, one step closer. Ready or not, your turn over. Lead with our hearts, you'll see in these bright eyes. We got the power, 'cause friendship's on our side. Bring on the snow, 'cause we're on a roll. Bring on the snow, yeah, we're on a roll. You got a look that hits you right, just like no other. You got the hook, so amplify it.
<laughs> Sky, wyglądasz bosko.
A twój design powala.
A wiesz, kto to sprawił? Ty! Jeśli ktoś tego nie widzi, nie jest ciebie wart.
Dziękuję ci, Ruby, za wszystko. Bardzo pomogłaś.
Miejska stylizacja super! Zachwycasz mnie! Wspaniale!
W porządku u was?
Lepiej być nie może.
Co chcesz powiedzieć Colinowi?
Ja mam dobry pomysł.
Nie trzeba.
Tak jest. Nie chodzi o Colina. Teraz my prowadzimy imprezę. Chodź, Ruby!
Hej, co tam?
Możesz na chwilę przyciszyć muzę? Chcę wam powiedzieć, gdy jest źle, pamiętajcie, co kochacie. Sztukę i przyjaciół, którzy was wspierają.
Podkręć koloru moc!
Tak!
Tak jak ćwiczyłyśmy. Poppy zacznie, a my powtarzamy.
No wiem, też lubię tę zieleń.
No dobrze, dziewczęta, czas zacząć pokaz.
Pora, żeby olśniła was nasza nowa sportowa kolekcja. Odnajdź swoją tęczę!
Rainbow High gotowi to hop! Niech tęczy blask da nam moc! Każda z nas siłę ma! Cały skład do końca gra! Talent, werwa, w to mi graj! Wszyscy razem Rainbow High! Do boju!
Tak, też mi się podobał okrzyk.
Oj, niedobrze. Tylko wspaniale, dziewczęta. Złamałyście schemat i zrobiłyście coś wyjątkowego. Udało się.
Gratulacje, świetny projekt. I twoja fryzura też.
Udało się! Niesamowite.
Jest tyle pięknych rzeczy, które chcę stworzyć jako artystka. Wiem, jaka to trudna droga, ale pójdę nią, bo tylko wtedy mogę być sobą. Jestem wdzięczna. To jest moja tęcza.
Myślę muzyką i dlatego łatwo się rozpraszam. I to może być trudne dla przyjaciół. Lecz kiedy się skupiam i łączę z innymi, znajduję swoją tęczę, a moja muzyka nabiera barw.
Wow!
Moja tęcza ilustruje moje marzenia i zamienia je w całkiem nowe światy. Chcę, żeby moje prace inspirowały innych do otworzenia się na świat, nawet kiedy jest im ciężko.
Mój najważniejszy cel, kiedy robię metamorfozę, to dać komuś pewność siebie i odwagę bycia sobą, nawet kiedy zmyje się makijaż. Ja ćwiczę to na sobie każdego dnia.
Moja tęcza to nauka słuchania, co inni myślą o mojej pracy i czy podobają im się moje projekty. Czasem trudno się wyluzować, ale dzięki temu codziennie staję się lepszą projektantką i koleżanką w zespole.
Dużą część czasu spędzam online, a to wielka presja, żeby zawsze być w gotowości. Łatwo pogubić się, co jest prawdziwym życiem, a co fikcją. Lecz dzięki przyjaciołom wracam na ziemię. Są moją prawdą i moją tęczą.
Czasami zmieniam swoje projekty tak bardzo, że nie przypominają oryginału. Bardzo mi zależy, żeby się podobały. A więc zmieniam je tak długo, aż spełnią oczekiwania. Wiem, na co mnie stać. I to moja tęcza.
Nie ma tęczy bez deszczu.
Jet, kostiumy są nieziemskie!
Dzięki! Mam obsesję na punkcie ciepłych strojów w stylu couture.
Ale super!
Poppy, Sunny, wasze łyżwy. Co wy na to?
Mega ekstra rewelacja!
Chcę jeszcze więcej takich dni. Choć dziś padam z nóg.
Jest mi zimno.
Jestem głodna. Chyba pójdę spać.
Odpoczynek i dobra pizza. O, hej! Jesteście tu!
Amaja!
Przecież miałaś jechać do domu. Kiedy Poppy powiedziała mi, że spadnie tutaj śnieg, poczułam, że coś tracę. A widziałam wasze fotki i stwierdziłam, że koniecznie muszę być z wami.
Jej!
Więc co przegapiłam?
<laughs> Oj, dużo.
Historia z dziś zajęłaby nam całą noc.
Może być i noc. Albo w czasie przygotowań do tej tanecznej imprezy, o której mówiła Violet.
Ojejku! Nasza impreza!
To włączmy głośniczki i zacznijmy taneczny szał! Woo! Imprezka!
Kocham mój nowy look. I jedyną fajniejszą rzeczą od tego nowego stroju jest ta torebka z mojego byłego pana Snacksa.
Dobrze, że zatrzymałyście mój srebrny top.
Całość wygląda spójnie. Jeszcze te koronkowe detale naprawdę świetne.
Lunie się podoba? <laughs> Mam nadzieję, że i Maria Garcia nas pochwali.
Luna! Pomogłaś im stworzyć dla mnie idealny look! Naprawdę mnie znasz!
Nie dziękuj. To nie był mój pomysł.
Zgadza się. Skyler ściągnęła do pomocy Violet.
Serio? O!
Ha?
To pryzmat?
Wszystkie wiemy, że masz unikatowy styl ubierania, ale co to jest?
Cieszę się, że pytasz. Wczoraj podróżowałam przez portal i odkryłam, że jak zbiorę i ususzę tęczę, stanie się coś cudownego. Patrzcie! Kap, kap! O! A? Super, nie? A zobaczcie to! Tadam!
Dzięki, Sunny.
Niesamowite!
O, nie chcę przerywać, ale została godzina do naszego drugiego dorocznego Color Block Party. Nie możemy sobie odpuścić bajecznego wejścia. <laughs> Dziękuję, Sunny. Nie idziesz?
Przyjdę swoim portalem i w nim się wystroję. <gasps> O! Też tak chcecie? Nauczę was zbierać płynną tęczę ze źródła.
Brzmi kusząco. Wchodzę. Nigdy nie stawałam w trakcie skoku. O, widzę stąd swój pokój. Hej, Sky!
Co robicie? Nie, nieważne. Jeśli tylko wszystkie zdążymy na party, luzik.
Bez obaw, dotrzemy.
Dobra, nara.
To, Sunny, co robimy? O!
Róbcie to, co ja, Shimmy. <laughs> Nabieramy i skrzymy!
Take a moment, look around and see the world from above. When I found it, I had to show you. Now we're living it up. Bet you never thought that we could bottle the rainbow. Look what we can make if you just watch me and follow. Pick a Color any color you can blend. Spin around and shake it out and start again. Watch and learn from somebody who knows. Shining bright from my hair to my clothes. Go my way, it's a colorful road. I know you're a beginner, so I'll show you how to shimmer. I'll show you how to shimmer. I'll show you how to shimmer. I'm gonna show you how to shimmer. With all of the colors, shine for each other. Whoa.